Słuchajcie, dzisiaj będzie bardzo krótko. W 1347 do 1351 trwała w Europie epidemia dżumy. Wiemy to stąd, że są źródła, które to potwierdzają i no, dzięki temu głównie, dzięki wiedzy, jaką niesie nam taka nauka zwana historią. Nauka to bardzo ważna rzecz. Natomiast czego nie wiemy, a co wie nasz podróżnik w czasie, czyli Eter Tv w 1347 roku, ósmym dokładnie, spadła na ziemię asteroida. Tylko tyle, że nie wiadomo gdzie. Zaraz posłuchacie, jaką skalę miała ta asteroida, to uderzenie, jakie ono było potężne. Tylko pytanie, skąd Eter TV o tym wie, skoro nie ma żadnych dostępnych źródeł historycznych na ten temat, ani odkryć, bo czasami jest tak, że historia opiera się też na odkryciach archeologicznych, nawet nie czasami, a bardzo często, i wtedy, mając tę wiedzę, którą mamy dzisiaj, opartą o źródła pisane, można ją uzupełnić również o źródła materialne w postaci na przykład, nie wiem, monet, znalezisk, jakichś wazonów, dzbanów, monet, kości i przeróżnych innych rzeczy, które można wykopać z ziemi, również wykopalisk paleontologicznych. Dobrze to powiedziałem? Nieważne, chodzi o kamienie, wiecie, o co chodzi. Kamienie się po prostu wykopuje i to też jest część wiedzy o świecie, o procesach zachodzących na Ziemi. I myślę, że gdyby miało miejsce tak potężne uderzenie, to byśmy o tym wiedzieli. Ale posłuchajmy naszego eksperta, to dowiemy się więcej, a ja za chwilę do Was wracam.
Amerykanie przebudowują swoje schrony sztabowe na upadek asteroidy. To nie jest takie, że oni sobie tam budują 100 metrów betonu, skały, nie. Upadek asteroidy. Przebudowują wszystkie schrony. Koszty nie mają znaczenia. I
A wiemy, kiedy ta asteroida upadnie?
w 1348 spadła w styczniu. Taki jest opis, że był.
A jaka była siła tego uderzenia?
No 2000 kilometrów wszyscy zginęli. Taki był okrąg, tak, od epicentrum.
Od epicentrum, tak?
Żeby być bardziej dokładnym, to ja sobie to sprawdziłem. I tak Gemini, czyli sztuczna inteligencja od Google'a, troszkę mi pomogła. I na przykład mniej więcej 2000 km na wschód od Warszawy znajduje się Madryt, Lizbona, to na zachodzie, na południu Rzym, Ateny, na wschodzie Moskwa, Stambuł, na północy Archangelsk, Rosja. To akurat nie jest stolica, to jest miasto portowe nad Morzem Białym, znane z morskiej historii i kultury.
Także wyobraźcie sobie, że było tak potężne uderzenie, no tak jebnęło po prostu i nie mamy żadnych źródeł historycznych na ten temat. Co więcej, jest to tak bardzo ukryte zdarzenie, które udało się ukryć przez tyle lat, że w ogóle nie uczymy się o tym w szkole. Mało tego, nie ma o tym na studiach historycznych żadnej wzmianki. A uwierzcie mi, akurat w tej sprawie to wiem, co mówię. Także strasznie to dziwne. Istnieje jeszcze jedna możliwość, że ten facet to pierdoli straszne głupoty i usprawiedliwiałoby go jedynie to, gdyby był chory psychicznie, ale nie wydaje mi się, żeby był, bo sprawdziłem sobie też, jakie dochody ma jego kanał, mniej więcej na Social Blade, to sobie można sprawdzić. I teraz tak, albo jest pożytecznym idiotą, albo celowo wprowadza w błąd. Ale pod tą warstwą tej astronomicznej głupoty, którą promuje też bardzo szkodliwe treści, które są bardzo zgodne z rosyjską propagandą, którą tutaj próbują sączyć pod różnymi płaszczykami niby śmiesznych na przykład stron o płaskiej ziemi i tak dalej, o treści antyszczepionkowe, o płaskoziemcach. To potem się zmieniały strony przeciw Ukrainie i tak dalej, i tak dalej. I takie treści promuje właśnie Eter Tv, bo na przykład na jednym ze swoich filmów zachwalał wspaniałe rosyjskie mundury i wyśmiewał nasze polskie plany, jakie by one nie były. I chociażby z samego propagandowego punktu widzenia jest to bardzo złe, ale tych treści jest więcej. Także to jest bardzo, bardzo szkodliwy człowiek, jeśli chodzi o swoją działalność w internecie. Ale no, robi to, bo najwidoczniej mu się to opłaca. Jestem bardzo ciekawy, jak następuje proces weryfikacji gości w podcaście pana Tomasza Drwala. Czy robi to on osobiście, czy może jego management. Wystarczyłoby też poświęcić całe 2 minuty na to, żeby wpisać tą informację w internecie i w przypadku tak potężnej katastrofy zapewne byłaby już informacja i cały artykuł na ten temat. Natomiast pan Tomasz widocznie nie zrobił ani jednego, ani drugiego, a teraz jeszcze promuje książkę, w której jak są takie informacje, jakie podaje Eter TV, to najwyraźniej może ona służyć tylko do podcierania sobie dupy, tylko drzew szkoda, no bo wiadomo, papier przyjmie wszystko. Ja rozumiem, że zawodnicy MMA mogą być zachwyceni pepersami, klimatami wojskowymi, bo to jakoś tak jest pokrewne wszystko. Natomiast no, należałoby tutaj przynajmniej minimum jakiegoś refleksu, zastanowienia się nad tą informacją, którą usłyszeliśmy, jakiegoś takiego wyobrażenia, ile to jest 2000 kilometrów w ogóle. Takiego chwilę zastanowienia. I już by to wyglądało inaczej. Natomiast pan Tomasz zapytał tylko, ile osób zginęło. To tym bardziej powinno dać mu do myślenia, że coś by na ten temat na pewno w szkole usłyszał albo na dalszym etapie czy poziomie swojej edukacji. Ale po co zadawać tego typu pytania? Po co weryfikować cokolwiek? Po co sprawdzać, kto przychodzi do naszego programu, podcastu, kogo promujemy? Po co liczą się wyświetlenia albo popularność danego gościa? To jest przykre. Cześć, trzymajcie się i do następnego.